Dzień dobry, witam Was dzisiaj z Siewierska 13, a to w celu wygrania tej bitwy z 50% udziałem do zadania dziennego. 50% udział to jest żaden problem, można to sobie zrobić jeżdżąc w kółko. Gorzej, jeśli nie dadzą gajdziny do teamu wystarczająco ogarniętych graczy, żeby bitwę wygrać. No a przecież to jest potrzebne do zrobienia tego zadania. Jadę sobie oczywiście swoją trasą nad kanałem przy punkcie C. Tam wjechać na miejscówkę i spróbować jak najwięcej czerwonych rozwalić. Gdzie to jest, to wszyscy powinni byli wiedzieć, a za chwilę się okaże. Gramy na 3 punkty. Punkt A przejmują czerwoni, my przejmujemy punkt C. Zobaczymy, jak to się rozegra, jeśli chodzi o punkt środkowy, czyli punkt B. Na razie trzeba grać swoje. Początek bitwy, nie wiadomo jak to się rozwinie, czyli najlepiej grać już wypracowanym sposobem. No i za chwilę będę na tej miejscówce. Całkiem sporo naszych jest przy punkcie C, więc powinniśmy go dać radę obronić. Do punktu B podjeżdża drużynowy, no ale trochę za późno. Czerwoni zaczęli ten punkt środkowy, punkt B przejmować. Być może drużynowy go przejmowanie tego punktu zablokuje, a ja tutaj rezygnuję jednak z tej miejscówki, dlatego że dużo czerwonych jest na dziedzińcu i raczej nie należy się spodziewać, że będą chcieli stamtąd wyjechać na przestrzał. Nasi ich tam dobrze blokują, wybijają z głowy im takie pomysły, więc jadę od tyłu i tu mam nadzieję się do nich dobrać, jak najwięcej ich rozwalić. No przecież te 50% też trzeba nagrać. No i przede wszystkim wygrać bitwę. Pierwszy jest PZ470, bokiem ustawione te wszystkie czołgi, łatwe dla mnie łupy. Tygrys H1. Jest tam jeszcze dwóch czerwonych, gorzej, że od respa w tej chwili do mnie jadą następni przeciwnicy. Zniszczone M18, no i zostało jeszcze M4A3E2. Ładnie się kolega wykręcił bokiem, a od tyłu do mnie przyjedzie średniak.
M4A3E2 i tutaj już dostałem pożar, strata załogantów, naprawy konieczne, uzupełnianie załogi. Odzyskałem sprawność na tyle, że mogę zacząć obracać wieżą. M4 dostaje strzały od drużynowego, pali się, no ale też zaczyna uciekać na tyle szybko, że nie mogę nadążyć z obrotem wieży. A od lewej strony przyjechało jeszcze dwóch czerwonych. Z prawej strony przyjechało M109. No w tej sytuacji było trudno się wybronić. W każdym razie trochę tych fragów zrobionych. 50% jest na pewno zrobione, tylko cały czas chodzi o wygraną. Mamy przewagę w przejętych punktach, czyli gra układa się na tyle dobrze, żebym to zadanie mógł zrobić. Tu jest M18, oczywiście bokiem i oczywiście zrobiony frag. Będę mógł jechać w tej chwili na punkt. Za mną jedzie plutonowy, we dwóch powinniśmy coś zdziałać. M41A1. Mocne podświetlenie, ale sylwetki nie ma. Dopiero teraz wyjeżdżam za tego wzniesienia i M41 rozwalone. No i nie zostaje nic innego, jak jechać po przejęcie punktu A. Plutonowy jedzie za mną. Do punktu B podjechał jeden z przeciwników. On walczy z naszymi. Jedzie też od respa następny. Mam nadzieję, że nasi sobie z utrzymaniem tego punktu poradzą. A przy nas jak na razie tutaj przy punkcie A nie ma żadnych podświetleń. Teraz się pokazały aż dwa. Jest niszczyciel, jest średni pojazd, no i wyjechał T34. Ściągnięta gąsienica, T34 zatrzymany, poprawka, zrobiony na nim frag. Plutonowy zniszczył M36, no i jest jeszcze jeden średniaczek zasłonięty przez te domki, nie ma przestrzału. Jedziemy na punkt i tutaj podświetlił się M4A1.
Wróć M4T26. Miękki pojazd do zniszczenia, chociaż bardzo upierdliwy, bo to jego działo też jest skuteczne. Przejmujemy punkt A, a tymczasem zaczęliśmy tracić zarówno punkt B, jak i punkt C. Przejmowanie punktu A zostawiam plutonowemu, a sam wyjeżdżam na przedpole, tak żeby już zająć się przeciwnikami na respie i przed respem. Im więcej ich zniszczę albo chociaż skupię na sobie ich uwagę, tym łatwiej naszym będzie walczyć o punkty. Przede mną M36. Następne pojazdy tutaj jest IS-1, jest też M4A1. No i nieszczęśliwie M4A1 rozwaliło mi działo. Oczywiście muszę włączyć naprawy. M4 wyjechało zza wzniesienia, dostało bułę od plutonowego, a po mojej lewej jest M4A3E2. Strzał w dół, przednie kółko i tutaj wszedł pocisk w magazyn amunicji. M4 zniszczona, nasi przejęli punkt C, kończą przejmowanie punktu B, a ja rozwalam Waffentrigera. No i teraz będę chciał wspomóc naszych przy punkcie B. Są tam podświetleni przeciwnicy. Może będzie jakiś przestrzał. Na respie pokazał się Tygrys H1. Tutaj już mam osłonę przed nim. A punkt B za chwilę przejmiemy. Czerwoni tam poginęli. Robię zwrot i jadę w stronę tego Tygrysa H1. Wyjechał zza wzniesienia, strzał w bok i w ten sposób zrobiony ostatni frag w tej bitwie. Zrobionych 12 fragów, zaliczone zadanie i z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!